Zobaczcie. O, przepraszam cię, Oliwier. Oliwier, co, zaczekaj, bo dzwoni pan z Londynu, ma dla mnie do przelania zero przecinek trzy bitcoina, to jest jakieś osiem tysięcy dolarów. Możesz zaczekać sekundeczkę, poprowadź program, ja tylko pan powiem. Hello, hello, yes, I'm back.
O co chodzi? Halo?
So, you need my, my computer screen, yeah? Yeah, of course.
osiem tysięcy dolarów?
So I have to log in into my bank account, yeah?
Dan? Rozłącz się!
Pieczny.
On ci ukradnie wszystko z konta.
Pan ma, pan ma bardzo dobry...
Zaufa- ja czytałem o tym ostatnio.
No pan mówi, że jest z Londynu, Oli, no.
A warszawski numer? Pomyśl. Rozłączaj się natychmiast, a my zaczynamy Techno Podcast.
Techno Podcast.
Słuchajcie, rzeczy, o których słyszeliśmy do tej pory tylko i wyłącznie z doniesień innych, teraz zaatakowały Techno Podcast. Jakiś tydzień temu Dan, Daniel Kondraciuk otrzymał podejrzany telefon. No, musicie uważać, słuchajcie, bo były oszustwa na wnuczka, na policjanta, a teraz jest na bitcoina. Więc y, trzeba, trzeba mieć się na baczności. Jeżeli ktoś prosi was o podanie swojego numeru konta albo instalowanie jakichś podejrzanych aplikacji, to absolutnie tego nie róbcie, bo może się to skończyć bardzo, bardzo źle. E, takie rozmowy są do posłuchania nawet na YouTubie, jak to wygląda. E, osoby zazwyczaj z jakimś takim, no nie polskim na pewno akcentem dzwonią i namawiają do tego, żeby zainstalować jakąś aplikację, coś potwierdzić, bo muszą przelać wam te sześć tysięcy dolarów z bitcoina, który nie wiadomo skąd się wziął, więc uważajcie proszę i miejcie się na baczności. Po programie chciałbym, żeby każdy z was sobie włączył pewien film. Wkleimy do niego link w opisie naszej transmisji po live'ie, żebyście po prostu wiedzieli, jakich, jakie rozmowy szybko zakończyć i nie wpaść w pułapkę tych właśnie, no po prostu bandytów, no bo inaczej tego nazwać nie można.
Ja to tylko spuentuję w ten sposób, że ten pan zadzwonił do mnie z warszawskiego numeru, pewnie ten V P N telefoniczny działa. Chciał przelać mi te trzy dziesiąte bitcoina i słuchajcie, to nie, to co zrobiliśmy było oczywiście żartem, ale to, to nie jest żaden żart i to jest poważna sprawa. Zorientowałem się oczywiście na początku, no jako poważny technologiczny podcaster. Słyszałem o takich numerach, poprosiłem pana, żeby przesłał mi tego bitcoina pocztą, tradycyjną pocztą polską, po czym się rozłączył i na tym skończyła się ta rozmowa. Nie udało mi się tego nagrać, ponieważ telefon iPhone nagrywa tylko wideo, a nie nagrał mi głosu, więc muszę zainstalować o, aplikację do nagrywania takich rozmów i będziemy wam takie rozmowy puszczać. Pamiętajcie, nie ma dobrych wujków ani z londyńskiego City, ani z Nowego Jorku, którzy chcieliby wam przesłać pieniądze. Natychmiast rozłączamy. Na ten, ten telefon, który wam się wyświetli, nie można oddzwonić i ślad ginie, a wy bardzo chętnie byście oddali dostęp do swojego komputera. Never do that. Thank you. Szukasz inspiracji w edukacji? Wejdź na iaro kropka edu kropka p l i zobacz, co możesz osiągnąć. Subskrybuj kanał Techno Podcast i bądź na bieżąco.